Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest Elżbieta Konopka, doradca podatkowy, przewodnicząca oddziału Opolskiego Krajowej Izby Doradców Podatkowych. Witam Panią ponownie.
Witam, dzień dobry.
Zgodnie z zapowiedzią rozmawiamy dziś o nowym Polskim Ładzie. Rząd kilka miesięcy temu zapowiedział, no i jeśli wszystko pójdzie dobrze, no to od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będziemy mieli no, lepszy byt, tak to przynajmniej strona rządowa zapowiada. Ten nowy ład polski opiera się na kilku filarach. Bardzo ważnym filarem jest zmiana przepisów podatkowych. Czy może Pani tak w skrócie i bardzo prosto, przejrzyście opowiedzieć, na czym ta zmiana będzie polegała?
Bardzo bym chciała, w skrócie i przejrzyście, <laughs> ale to chyba nie jest możliwe. Dlaczego? Oczywiście muszę się usprawiedliwić, dlaczego doradca podatkowy nie może w skrócie i przejrzyście natychmiast odpowiedzieć, albowiem natychmiast po ogłoszeniu przez rząd Nowego Ładu, natychmiast klienci zaniepokoili się i natychmiast oczekują od doradców podatkowych, od księgowych, od biegłych rewidentów, żeby natychmiast zrobili jakąś symulację, żeby powiedzieli, co się będzie działo. Dlaczego? Dlatego, że przedsiębiorca to jest, yy, no na nim głównie spoczywa ten ciężar płacenia tych podatków, ale i też w tym, w tym wypadku zaniepokoili się też yy, menadżerowie, osoby dobrze zarabiające, albowiem to one poniosą ciężar tego Nowego Ładu.
Tak.
No oczywiście yy, yy, jest to zapowiedź rządowa, to nie mam yy, absolutnie, yy, nawet nie przypuszczam, żeby to nie, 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 nie doszło do skutku. To będzie absolutnie, albowiem jeżeli rząd coś mówi, to wprowadzi. Oczywiście zagadką jest w tej chwili nawet dla nas, jak to wprowadzi. Oczywiście Nowy Ład opiera się na jednym z filarów są podatki, ale z drugim z kolei, no podatki to zawsze jest coś, czego nie lubimy, to jest ciężar, to nie, to tutaj nawet słuchając tego nie możemy sobie obiecywać, o, będzie mi dużo lżej. Albowiem podatki są z istoty, z definicji ciężarem, który trzeba odprowadzić jakąś daniną na rzecz państwa. Ale z drugiej strony państwo obiecuje, że nam coś poprawi, na przykład zwiększy w budżecie wydatki na służbę zdrowia. Więc jeżeli y, y, słuchamy obietnicy rządu, która obiecuje, że zwiększy w budżecie wydatki na służbę zdrowia, to się bardzo cieszymy, ale musi się u nas obudzić świadomość, że to będzie z naszych podatków. Rząd nie ma własnych pieniążków, więc musi stworzyć mechanizmy, w których wyegzekwuje od nas wyższe podatki.
Przebija w Pani wypowiedzi taka wiara w to, co mówi rząd. A Przykłady pokazują, że bardzo często to się rozmija z prawdą. Właściwie ja słyszałem, że Nowy Polski Ład to na razie taki pokaz slajdów, obrazków, że więcej tam polityki niż y, faktów. No to w takim razie konkret. Podniesienie kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych. Co to oznacza? Że ci, którzy zarabiają średnio miesięcznie dwa i pół tysiąca brutto, nie będą płacić podatków. Zgadza się?
No, ja w ogóle się muszę z panem zgodzić, bo to rzeczywiście jest pokaz slajdów, albowiem to są obietnice.
No tak.
Ale my, świadomi obywatele, widzimy, że jeżeli premier występuje, obiecuje, to jeszcze daleka droga do procesu legislacyjnego, ustawy, jego brzmienia i uwarunkowania. Ale jak premier obiecał, że osoby, które zarabiają dwa i pół tysiąca, podatku nie zapłacą, to obojętnie jakimi instrumentami jest duże prawdopodobieństwo, że on to zrobi.
No dobra, ale to się musi zbilansować. Jeśli jedni nie zapłacą, to inni podwójnie zapłacą.
No. O proszę, i tak będzie.
No właśnie, skoro rząd ogłosił, teraz są wakacje, ludzie rozjechali się na wakacje, nikt tego nie będzie śledził, a rząd musi, zdaje się, powiedzieć, postawić kropkę nad i już chyba w listopadzie, żeby to weszło w, w styczniu w życie.
Tak.
No i co? Postawią nas wobec faktu dokonanego, bo nie będziemy wiedzieli, co jest grane.
I tak. I tak będzie.
No to nie jest pocieszające. A poza tym, wie pani, no, cały czas się mówiło, że jednego możemy być pewni.
No nie jest.
Śmierci i płacenia podatków. A tu się okazuje, że jak będzie nowy Polski Ład, to część obywateli podatku nie będzie płacić. Co prawda ta grupa będzie się zmniejszała, bo kto dziś zarabia dwa i pół tysiąca brutto, no są na pewno, jest taka grupa, no ale ona się będzie zmniejszać, bo przecież średnia zarobków jest znacznie wyższa.
No tak. Znaczy ja mam nadzieję, że premier w ogóle myślał netto, bo w tej chwili brutto jest dwa przecinek osiem najniższa, więc premier tak nie doprecyzował. I zresztą, tak jak pan powiedział, to jest obietnica, więc nie oczekujmy, że premier wyjdzie z kalkulatorem i powie brutto minus potrącenia netto dwa i pół i ten, co dostanie na rękę dwa i pół, nie będzie płacił podatku dwa i pół, no bo to też y, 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 samo wystąpienie trwałoby zbyt długo. No bo to tego się nie da, bo żeby otrzymać dwa i pół na rękę, trzeba mieć te dwa tysiące osiemset y, y, brutto. No i taka jest najniższa. Absolutnie zgadzam się z panem, że ta grupa tych podatników zarabiających najmniejszą kwotę, y, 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 ona maleje, ona się kurczy, albowiem y, dzisiaj też mamy no, sytuację galopujących cen i za dwa i pół tysiąca nikt nie jest w stanie się, mówiąc szczerze, tak bardzo trudno jest się komuś utrzymać, a jeszcze jak nie ma tego własnego kontu czy mieszkania, musi go wynająć, to to nie jest takie proste.
Czyli cały ciężar, przepraszam, cały ciężar tego, tych zmian w podatkach spadnie na ludzi więcej zarabiających.
Natomiast
Prezesów, właścicieli firm. O. Tam jeszcze dochodzi ta składka zdrowotna. Do tej pory można było przedsiębiorca mógł sobie odpisać, teraz nie. To zwiększy koszty prowadzenia firmy. Czy nie obawia się pani, że będą przedsiębiorcy rozważali przeniesienie biznesu w ramach Unii Europejskiej do innego kraju?
Nawet są już sygnały oczywiście, bo tak jak pan zauważył, pojechaliśmy na wakacje.
Skoro te obciążenia?
Duży ciężar y, spadnie na grupę, która nie będzie miała nic do powiedzenia, albowiem osoba będąca w stosunku pracy w ogóle nie ma nic do powiedzenia, albowiem pracodawca chcą się wywiązać z obowiązków i jeżeli będzie temu nie potrącić, a temu potrącić plus dziewięć procent, bo składka zdrowotna, którą no niby nie jest podatkiem, a jednak <laughs> jest obciążeniem o charakterze podatkowym. I teraz ty, ci, co wrócą z tych wakacji, udanych zresztą, a mają wynagrodzenie dziesięć dwanaście tysięcy, zobaczą, że ich wynagrodzenie się bardzo zbliża do tych dwa i pół tysiąca i nie będą mieli nic do powiedzenia, dokładnie tak jak powiedział. I na nich będzie spoczywał ciężar. I wydaje mi się, że tutaj tą grupę trzeba byłoby jakoś chronić i, i, i tak jak mówię, to są obietnice, miejmy nadzieję, że one tak wprost nie wejdą w życie. Natomiast y, taki główny ciężar poniesie właśnie przedsiębiorca, albowiem on znajdzie się w takiej sytuacji, no nie wyobrażamy sobie dzisiaj przedsiębiorcę, który ma dwa i pół tysiąca na rękę, podczas gdy emerytalna jest tysiąc sto. To proszę Państwa, jeżeli pracownik dostaje dwa i pół tysiąca na rękę, to jakoś sobie da radę, a przedsiębiorca, który by zarabiał miesięcznie dwa i pół tysiąca, musi tysiąc sto. Ja nie mówię o tej zdrowotnej, o której za chwilę powiemy, tylko o tej emerytalno-rentowej. On musi ją wpłacić, to jest jego podstawowy obowiązek i jemu zostaje tysiąc czterysta złotych. Więc on by musiał pożyczyć od pracownika, żeby mu się bilans zrównał. I to oni, na nich spadnie, ale ten główny ciężar. Ale tak jak powiedziałam, no przedsiębiorcy, y, y, tak jak pan, y, pan powiedział, czy ja się obawiam, no otóż y, y, niezależnie od tego przedsiębiorcy już myślą i y, nawet na wakacjach, bo, y, bo oni tacy są, że oni cały czas są w pracy i oni już myślą i zastanawiają się, czy to warto prowadzić firmę na własne imię i nazwisko, czy nie, nie przekształcić się w osobę prawną, spółkę z o o.
No właśnie. No tak.
Spółka z o o jeszcze nie płaci zdrowotnej, a wiadomo, czy nie będzie, bo proszę zobaczyć.
Oczywiście, jeśli wielu przedsiębiorców tak zrobi, to i rząd coś też wymyśli. Wspomniała Pani tutaj o emerytach i rencistach. To jest temat na zupełnie inną rozmowę, bo to też jest nie fair. Całe życie od swoich poborów płaciliśmy podatek, teraz jeszcze będąc na emeryturze, ktoś ma dużą emeryturę, no powiedzmy sześć siedem tysięcy, będzie musiał być ukarany za to.
Tak.
To na koniec, czy rząd, mając swoich zapewne ekspertów, korzysta z waszych usług, z doradców podatkowych, zaprasza ich, mówi, zobaczcie to rozwiązanie, czy to jest ok?
No z tym zaproszeniem to bym troszkę przesadziła, ale doradcy podatkowi, oni z mocy prawa są w grupie konsultantów. Akt prawny, zanim wejdzie, podlega takiemu legislacyjnego trybu konsultacji. I doradcy są na tej liście, więc minister zanim kieruje do Sejmu, to ta lista musi być wypełniona, że się wypowiedzieli.
No ale może zaprosić doradcę, ale swoje zrobi potem.
Yy, o, i to, i tu czasami minister się liczy ze zdaniem i to może absolutnie niezależnie, y, której y, dwadzieścia pięć lat wykonuję ten zawód i absolutnie nie zauważyłam absolutnie zróżnicowania stopnia.
No nie, pytam tylko. Tak?
Tak, opiniujemy jako Krajowa Izba Doradców Podatkowych, ale akty prawa o charakterze podatkowym, nie o charakterze, yy, yy, który miałby przesłanki rozwiązań politycznych. Albowiem też musimy być świadomi, że minister finansów no, podlega jakimś uwarunkowaniom i realizuje jakieś cele, w związku z czym nie zawsze te przepisy są y, y, tylko i wyłącznie takie wyczyszczone.
Rozumiem. Jest politykiem. No tak, ale żeby w sprawie nowego Polskiego Ładu coś opiniować, to trzeba dokładnie coś wiedzieć. Natomiast z tego, co pani mówi, to właściwie nawet doradcy podatkowi też niewiele wiedzą.
No tak.
Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie po wakacjach.
Tak. Tak. Tak.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, że gościem Rozmowy przy oknie była Elżbieta Konopka, doradca podatkowy, przewodnicząca zarządu oddziału Opolskiego, yy, tak, oddziału Opolskiego Krajowej Izby Doradców Podatkowych. Skomplikowana ta nazwa. Bardzo dziękuję.
Zgadza się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.